Witajcie kochani na kolejnym odcinku serii Oczami Pacjenta, w którym chciałbym podzielić się swoimi spostrzeżeniami, swoim doświadczeniem. Mam na imię Grzegorz, przeżyłem śmierć kliniczną, przeżyłem wiele operacji mózgu. Chciałbym Wam doradzić, co warto, a czego unikać. Zasubskrybujcie ten kanał i proszę, słuchajcie mnie, dajcie łapkę w górę, dajcie łapkę w górę. Zaczynamy. Dzisiejszy, dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić chciałbym poświęcić bezsenności oraz zaburzenia. Ja może najpierw kawę pójdę sobie zrobić. I właśnie nie. Kawa to nie jest dobry sposób na to, żeby pójść spać, na to, żeby się wyspać. A teraz Wam powiem o problemach z zaśnięciem, jakie są przyczyny, jak sobie radzić z zasypianiem. Od razu zaznaczam, że ja nie jestem lekarzem, także to, co Wam powiem, płynie z mojego doświadczenia jako osoby niepełnosprawnej, ale zarówno także z wiadomości, które przeczytałem, których się dowiedziałem, na które cierpi również moja mama. Tak więc problemy z zaśnięciem, jakie są przyczyny, jak, jak sobie z nimi radzić. Może zaczniemy od tego, że problemy z zaśnięciem to coraz powszechniejsze zjawisko, które może dotyczyć się każdego, mężczyzny czy też kobiety, niezależnie od wieku, płci czy przynależności etnicznej. Za tym dotkliwym problemem często kryje się bezsenność, ale również szereg zaburzeń somatycznych, jak i psychicznych. Sen jest podstawową potrzebą e, organizmu każdego z nas, każdego z nas, bo każdy potrzebuje tego snu. W trakcie snu nasz organizm się regeneruje, odpoczywa, co daje nam siłę, siłę do kolejnego dnia, do kolejnych działań. Niestety na zaburzenia snu, a tym samym problemy z zaśnięciem narażeni są zarówno mężczyźni, jak i kobiety w niemal każdym wieku. Problemy z zasypianiem oraz wynikająca z tego deprywa- deprywacja snu może mieć natomiast negatywne konsekwencje dla naszego zdrowia. Może gadam tutaj jak lekarz, ale trochę się tego naczytałem. Co zrobić, gdy nie można zasnąć? Kłopoty z zasypianiem, częste budzenie się w nocy lub wybudzanie się zbyt wcześnie rano i problemy z ponownym zaśnięciem to objawy, które powinny nas skłonić do zastanowienia się nad tym, jak wygląda nasza higiena snu. Może bowiem okazać się, że nawet niewielkie zmiany w naszych codziennych, e, wieczornych rytuałach wyraźnie wpłyną na poprawę i jakość tego snu naszego, że będziemy się wysypiać. Naprawdę drobiazg jakiś może zmienić całkowicie nasz sen, nasze wysypianie się.
Jeżeli jednak te symptomy się utrzymują dłuższy czas i towarzyszy temu też drażliwość w ciągu dnia, nadmierna jakaś senność, ciągłe uczucie zmęczenia, trudności z koncentracją, warto udać się do specjalisty, który zdiagnozuje ten problem i pomoże znaleźć źródło e, przyczyn, przyczyny tego. Problemy ze snem mogą towarzyszyć każdemu z nas. Ich charakterystyczną cechą jest to, że pojawiają się sporadycznie. Jak jednak odróżni-, odróżnić je od bezsenności? Otóż bezsenność jest najpowszechniejszą chorobą spośród wszystkich zaburzeń snu. Dotyka zarówno kobiety, jak i mężczyzn w różnym wieku. To powtarzam cały czas. Zgodnie z definicją może współ, wy-, współwystępować z innymi chorobami, z problemem zdrowotnym, a także może być skutkiem schorzenia lub samodzielną chorobą. Już też gadam jak lekarz przez te wszystkie y, artykuły, przez to wszystko, ale chcę dla Was jak najlepiej, chcę jak najwięcej informacji Wam przekazać. Badania pokazują, że współwystępują one z depresją, ze schizofrenią, z zaburzeniami związanymi ze stresem i traumą, czy zaburzeniami poznawczymi. Jakie są charakterystyczne objawy bezsenności? Otóż tak, trudności w zach-, w zasypianiu, budzenie się w nocy i niemożność ponownego zaśnięcia, senność w ciągu dnia, uczucie zmęczenia i drażliwość, trudności z zaśnięciem pomimo zmęczenia. Ja to znam dość doskonale, bo wszystkie te punkty są, dotyczą mnie. E, aby mówić o bezsenności, jej symptomy powinny być zaobserwowane przez nas przez co najmniej trzy dni w tygodniu, przez okres najmniej trzy miesiące. I to jest taką podstawą, żeby, żeby wiedzieć, że to jest, to jest bezsenność. I teraz tak, do-, wyczytałem tutaj dla Was najlepsze sposoby na zaśnięcie domowe. Nie wiem, na mnie to one działają, ale może, może Wam się przydadzą, bo jest tak, zachować stałe pory zasypiania i wstawania. No nie mamy na to wpływu, niestety nie mamy na to wpływu, że kładziemy się o siódmej, wstajemy o siódmej. Bo to jest nierealne, po prostu jest nierealne w naszym, naszym, naszym świecie, bo każdy myśli o czymś innym. Dbać o wieczorne rytuały wyciszające i, re-, i relaksujące. To są, tu chodzi o słuchanie jakiejś spokojnej muzyki, wyciszanie się, medytacja. Być może, być może komuś się to z, wam, z Was przyda, można tego spróbować. Nie, nie neguję tego, bo nie próbowałem. Unikać korzystania z e, urządzeń elektronicznych przed snem, które emitują niebieskie światło. Tak jak ja teraz siedzę przed komputerem, powinienem tego unikać. Powinienem tego unikać. Z tego względu, że e, niebieskie światło hamuje wydzielanie melatoniny, co później powoduje problem z zaśnięciem.
Unikanie drzemek podczas dnia. No z tym się zgodzę, bo kiedy się zdrzemnę w ciągu dnia, kiedy uda mi się zdrzemnąć, to później w nocy nie mogę spać. Dlatego lepiej to przetrzymać, lepiej wytrzymać i nie iść spać w ciągu dnia. Zadbać o wygodny materac i poduszkę. To jest podstawą dobrego snu, żeby mieć wygodne spanie. Zadbać o świeże powietrze przed snem. To jest rewolucyjna sprawa. Oddychać świeżym powietrzem przed snem, spać w sypialni przewietrzonej. Wprowadzić fizyczną aktywność w ciągu dnia. Tak, aby, aby się zmęczyć, ale żeby się nie przemęczyć. Część osób mających ze kłopoty z tym snem, takie bardziej poważne, poważne kłopoty, sięga po leki. Wiecie co? Ja mam bardzo duże doświadczenie z lekami, z tego względu, że od pięciu lat, od tego momentu, gdy jestem osobą niepełnosprawną, mam problem z zasypianiem. Po tych wszystkich operacjach mózgu, po tej śmierci klinicznej biorę tyle leków, że się w głowie nie mieści. Mam problem z zasypianiem. Przetestowałem wszystkie, które reklamują leki i mogę Wam doradzić kilka, bo oprócz tego, które, oprócz tych, które dostaję od psychiatry, bo też dostaję wiele, typu ketopril, typu hydroksyzyna, to z apteki jedyne, co Wam mogę polecić, to melatoninę pięć miligramów i Melisa sen. Te dwa leki w, w, naprawdę skutkują, naprawdę pomagają. Te inne wszystkie reklamowane nie neguję, ale na mnie nie działają. Przetestowałem je w różnych dawkach i naprawdę na mnie nie działają. Melatonina i Melisa sen. Polecam, polecam gorąco. Co mogą, co może być przyczynami problemu z zaśnięciem? Przede wszystkim nadmierny stres, nieregularne godziny snu, drzemki w ciągu dnia, spożywanie przed snem obfitych i ciężkostrawnych posiłków, nadużywanie kofeiny, niewłaściwy styl życia, brak aktywności fizycznej, no i kryzysy życiowe. Ponadto trudności z zasypianiem mogą być także objawem zaburzeń psychicznych, jakich jak depresja czy zaburzenia lękowe, choroby somatyczne, zaburzenia medyczne, na przykład takie ciśnienie, no ciśnienie, no ciśnienie tętnicze, stosowanie także niektórych leków. Kłopoty ze snem mogą także sygnalizować e, choroby somatyczne, zaburzenia psychiczne lub inne dolegliwości, dlatego nie wolno ich bagateliz- bagatelizować. Zbyt wczesne budzenie się i niemożność ponownego zaśnięcia.
Wiecie co? Zbyt wczesne budzenie się rano może mieć wiele przyczyn. Jeżeli występuje ono sporadycznie, możemy podejrzewać, że spowodowane jest jakimś stresem, niepokojem lub jakimś innym czynnikiem zewnętrznym. Natomiast powtarzające się wczesne budzenie, któremu towarzyszy niemożność ponownego zaśnięcia, może być także objawem zaburzeń jakichś psychicznych, na przykład takich jak depresji. Warto się udać wtedy do lekarza, naprawdę warto się do, udać do lekarza. Z, z, tak, z, z tym problemem bardzo często spotykają się osoby starsze, gdyż po wieku pięćdziesięciu pięciu lat, po pięćdziesiątym piątym roku życia poziom melatoniny w organizmie spada, co powoduje trudności z zasypianiem. Co dzieje się w ludzkim organizmie po e, dwudziestu czterech godzinach bez snu? Chciałem Wam tutaj powiedzieć na swoim przykładzie. Ja miałem taki okres, gdy byłem w szpitalu i nie spałem przez trzy doby. Wiecie co, po takim czasie człowiek zaczyna mieć e, halucynacje, brak koncentracji, zmniejszona czujność, czujność całkowicie, brak energii, negatywne jakieś konsekwencje maksymalnie, bo byłem nie do życia, naprawdę nieobecny w ogóle mm, umysłem. A takie kłopoty mogą prowadzić do nadciśnienia tętniczego, do choroby niedokrwiennej serca, do otyłości nawet. Po czterdziestu ośmiu godzinach bez snu u-, ulega nasz układ odpornościowy całkowitemu osłabieniu, co powoduje, że jesteśmy bardziej, e, podatni na wirusy, przeziębienia, na infekcje. Te skutki mogą prowadzić naprawdę do wielu, do wielu poważniejszych rzeczy. I niby taka błaha sprawa, sen, a, a wpływa bardzo na nasz organizm. Myślę, że to, co chciałem Wam przekazać, przekazałem i może coś wyciągniecie z tego dla siebie. Nie wiem, próbuję, próbuję Wam przekazywać to, czego ja sam doświadczam, z czym się, mm, z czym walczę. Także jeżeli pomogłem, jeżeli czegoś się dowiedzieliście, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę, wpłaćcie chociaż cokolwiek na zbiórkę, bym mógł kontynuować rehabilitację i obserwujcie mnie dalej w kolejnych odcinkach. Może coś Wam się przyda, może akurat znajdziecie coś dla siebie. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia.